Rosół czy flaki? Flaki czy może rosół? Któż z nas nie miał tego dylematu, będąc na jakiejś masowej imprezie typu wesele? Ja powiem Wam osobiście, zawsze wybieram rosół, gdyż nie mam pewności, że te flaki są naprawdę dobrej jakości, ale gdybym miał taką pewność, że flaki są naprawdę zrobione superowo, to zawsze wybrałbym flaki. Ja takie flaki dzisiaj chcę sobie zaserwować. A mam tutaj naprawdę towar pierwszej klasy, flaki wołowe z firmy rodzinnej. Od dekad produkują te flaki. Do tego mięsko wołowe, a także troszkę swojskiej kaczki oraz swojskiego indyka. Zaczynam od zagotowania, obgotowania tych flaków w wodzie, tak żeby pozbyć się tego ewentualnego nieprzyjemnego zapaszku. Flaczki mi się już wstępnie zagotowały, także odcedzam tą wodę, a żeby zalać nową już zacznę właściwe gotowanie. Teraz czekam, aż się to ponownie zagotuje. W międzyczasie muszę zetrzeć te oto warzywka na tym grubym oczku. No. Flaczki ponownie mi się zagotowały, więc teraz jest czas na dołożenie tej oto tutaj pięknej wołowinki. Zmniejszam ogień. Kaczuszka, a w zasadzie indyk oraz teraz kaczuszka. Wkładam również kilka listków laurowych oraz kilka kulek angielskiego ziela. I gotuję na bardzo wolnym ogniu. I tak jak w przypadku rosołu, trzeba zbierać te szumowinki. Dodaję teraz już marchewki wszystkich warzyw, które wcześniej starłem. Dwie przyprawki do flaków.
Każda z innej firmy dla różnorodności smaków. Dodaję jeszcze pęczek pietruszki, selera, a także jeden średni por. Dokładam też jedną płaską, dużą łyżkę soli. Obowiązkowo łyżka czarnego pieprzu. Słuchajcie, zamierzam zrobić fajną zasmażkę z cebulki, mąki i na masełku. Cebulka się już pięknie skarmelizowała, także teraz muszę ją dorzucić do tego gotującego się rosołku flaczkowego. W tym momencie na patelnię dosypuję jeszcze trochę mąki. Dosłownie na kilka minut, aż ta mąka się po prostu podpali. Mąka się już dobrze podpaliła. Zostawiam to do wystygnięcia. Przed chwilą zalałem zimnej wody do tej patelni, żeby po prostu tą zasmażkę ładnie rozpuścić i za chwilkę wleję do garnczka. I tak zostawiam jeszcze przez jakąś dobrą godzinę. Zobaczcie, jaka piękna wkładka mięsna, którą za chwilę zamierzam pokroić w drobne paski i całość jeszcze raz dodać do, do moich flaczków. I tak pokrojone cieniutko mięsko z powrotem wrzucam do garnczka. No i przed samym końcem ja jeszcze dodaję łyżkę majeranku, które doskonale się komponują właśnie z flakami.
I przed chwilą wyjąłem całe zielsko z zupy, żeby już nie przeszkadzała, a została sama kwintesencja. Słuchajcie, przed chwilką wyłączyłem flaczki. Wyglądają bardzo fajnie. I za chwilkę zamierzam je spróbować. Odrobinkę świeżej pietruszki. Powiem Wam, wygląda to rewelacyjnie. No i czas na próbę. Mm. Idealnie doprawione. Głębia smaku jest. Nie są twarde. Mięsko również mięciutkie. Idealne. Idealne. Teraz w chłodne jesienne dni, gdy się zrobiło już wyraźnie zimniej, taka potrawa, taka propozycja jest strzałem w dziesiątkę. Serdecznie polecam i zachęcam do robienia w ten sposób flaczków. Widzimy się w następnym. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!